Cześć! Przygotowałam dla Ciebie trening na płaski brzuch, który wykonywany regularnie przynosi świetne efekty. Pamiętaj, że nie bez powodu mówi się, że brzuch robi się w kuchni, ponieważ dieta odgrywa tutaj bardzo ważną rolę. Dzisiejszy trening będzie angażował mięśnie brzucha, składa się z sześciu ćwiczeń. Ja wykonam jeden taki obwód, ale Ty spokojnie możesz powtórzyć całość trzy albo cztery razy. To co? Zaczynamy! Przechodzimy do ćwiczenia numer jeden. Kładziemy się na plecach, prostujemy nogi. Postaraj się, aby Twoje stopy znajdowały się nad biodrem. I teraz jedziemy świeca i opuszczanie nóg nad ziemię. Pamiętaj, bardzo ważna rzecz podczas opuszczania nóg nad ziemię, dół pleców, czyli odcinek lędźwiowy kręgosłupa cały czas jest mocno dociśnięty do maty. Jeżeli jest Ci za ciężko, wykonujesz ćwiczenie w mniejszym zakresie ruchu, czyli w ten sposób. Wydech i dół. Świetnie. Postaraj się wykonać piętnaście powtórzeń. Jeżeli masz taką możliwość, możesz spróbować wykonać ten trening w plenerze, a będzie jeszcze przyjemniej. Jeszcze raz. Super. Odpoczywamy, wyciągamy ręce, rozluźniamy mięśnie brzucha i przechodzimy do ćwiczenia numer dwa. Prostujemy kończyny, brzuch cały czas napięty. Nie robimy dziury między odcinkiem lędźwiowym a matą. Angażujemy mocno brzuch, dociskamy lędźwie i jedziemy scyzoryk. Wdech, opuszczam kończyny i z wydechem przyciągam kończyny do siebie. W tym ćwiczeniu podobnie jak w poprzednim, jeżeli jest za ciężko, wykonujesz ćwiczenie w mniejszym zakresie ruchu, pamiętając o dociśnięciu odcinka lędźwiowego do maty. dziesięć za nami, jeszcze tylko pięć. Jest to świetne ćwiczenie, które angażuje całą grupę mięśni brzucha. Ostatni i luz. Odpoczywamy chwilkę. Mięśnie brzucha się teraz pięknie rozciągają, a my płynnym ruchem przechodzimy do ćwiczenia numer trzy. Łączymy teraz stopy, kolanka są na zewnątrz, ręce za głową, dopinamy brzuch, dociskamy lędźwie do maty i z wydechem robimy brzuchy, przyciągamy łokcie do kolan, kolana do łokci, dwadzieścia ruchów. Jeżeli jest Ci ciężko utrzymać lędźwie, wykonujesz wersję łatwiejszą, kiedy Twoje stopy zostają na podłożu. Jeżeli jesteś w stanie, wracamy do wersji numer jeden.
Jeszcze pięć, cztery. Nie wiem jak Ty, ale ja czuję, że mój brzuch już pali. Ostatni. I pięknie. Odpoczywamy chwileczkę i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Uginamy nóżki w kolanach, dziewięćdziesiąt stopni, ręce za głowę, angażujemy brzuch, dociskamy lędźwie i jedziemy rowerek w pozycji leżącej. Tutaj z wydechem staramy się zbliżać łokieć do kolana. Wydech, wdech, wydech. siedem i próbujemy do dwudziestu. Będzie to ostatnie ćwiczenie w pozycji leżącej na plecach, a następnie przejdziemy sobie przodem do maty, do pozycji podporu i deski. Mam nadzieję, że je lubicie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Ekstra. Odpoczywasz, wyciągasz ręce do tyłu i przechodzimy do pozycji kolejnej. Podpór przodem, czyli teraz ustawiamy dłonie w linii z ramionami. Nie wyginamy pleców, tylko podwijamy miednicę, brzuch napięty, pośladki napięte i przechodzimy do marszu na przedramionach, na zmianę. Raz prawa ręka schodzi w dół, raz lewa. Zwróć uwagę na to, aby cały czas podczas wykonywania tego ćwiczenia Twój tułów był ustawiony nieruchomo. Jeżeli ciężko to zrobić, jeżeli czujesz, że plecy opadają w dół, wybierz wersję łatwiejszą na kolankach. To również świetne ćwiczenie angażujące zarówno mięśnie brzucha, jak też mięśnie głębokie, całą obręcz barkową i klatkę piersiową. Próbuj. Ósmy za nami. Dziewiąty. Wytrzymaj już końcóweczka. I ostatni na prawo i na lewo. I pięknie. Odpoczywamy teraz w pozycji ukłonu japońskiego. Odkładamy głowę na matę. Rozluźniamy całe ciało. I przed nami już tylko ostatnie ćwiczenie, które wykonamy w pozycji deski. Na przedramionach łokcie również znajdują się w linii z ramionami. Podwijamy miednicę, napinamy pupę, napinamy brzuch. Lędźwiowy idzie w stronę nieba bądź sufitu, jeżeli ćwiczycie w domu bądź na siłowni. I teraz z wydechem będziemy przyciągać kolana do łokci na zewnątrz. Trzymaj. Wykonamy tutaj piętnaście powtórzeń na każdą ze stron.
Pamiętaj, jeśli jest za ciężko, przechodzisz na kolanka i wykonujesz wersję łatwiejszą. Przede wszystkim prawidłowa technika, a później możemy wybierać trudniejsze warianty ćwiczeń. Cztery, trzy, dwa, jeden i luz. Siadamy na piętach, wyciągamy ręce do przodu, rozluźniamy oddech i piąteczka. Brawo dla Ciebie, udało Ci się wykonać kawał dobrej roboty.